Siema, siema ludziska, tutaj oczywiście Jochnybar i dzisiaj sobie gramy w łamanie kości. Łamanie kości, tak. I musimy się bardzo wydupiać, żeby sobie złamać kość. Więc uwaga, bo Adam Małysz będzie skakał. Auć. O, i dupnąłem. Ależ dupnął. To jest ogólnie bardzo fajna gra. Więc zagraj jeszcze raz. Dobra, zagramy sobie jeszcze raz. I o kurde. O kurde. O kurde. Złamaliśmy sobie. Uś. No. Dobra, to zmieniamy może mapkę. A nie, musimy na tej pierwszej. No to dajemy na play. Dobra, lecimy. Auć. Dobra. Widzowie, zaczekajcie chwilkę, bo muszę coś zrobić. Play. Dobra. I dobra. I znowu skaczemy tu. O kurde, ile kości już sobie złamałem. To chyba będzie mój rekord. 12 kości złamałem. Tak. Rekord. Dobra, czyli musimy o tak... O kurde, dlaczego tak tu się wysoko skacze? Dobra, musimy o tak spaść. Musimy sobie tu mega... O kurde, coś mi nie wyszło. O kamień się dupnęliśmy. I nawet nie dolecimy do wody. Ojej. No dobra, no to teraz lecimy jak normalny ludź. O kurde.
O kurde, ale na nogi chłop spadł. Tak średnio wylądowałem tam na końcu. Leciałem 116 na godzinę, niczym Lambo, zmień mapę. Jeśli już mnie stać na następną, 100 tysięcy następna kosztuje. Więc niestety nie. Ale teraz od razu musisz skoczyć. Teraz od razu musisz się... O kurde, nie tak. Nie tak, nie tak. Musisz o tak skoczyć. I od razu sobie połamać cztery kości. A teraz musisz walnąć na głowę. Ała, ale mnie ciarki. Ale to mało! Tylko był jakiś biały coś, ale to nic nie dało. A tutaj się łamie od razu cztery kości. Tu się łamie 1000. I nie dolecimy nawet chyba do wody. Nie no, dolecimy na chillu. Ale jak on na głowę spadł i on stracił jedną kość? Nie no, nie doleciałem. Nie doleciałem do wody. Dobra, teraz na pewno dolecę do wody. Patrzcie. Tutaj łamiemy sobie od razu pięć kości. Tutaj na kark. O, ale słabo. Nogę urwałem, nie miał nogi przez chwilę. Ale dobra, już tylko 7, niecałe 7 tysięcy. Niecałe 7 tysięcy. O, super, jedną kość sobie złamałem.
No super, 9 kości, Jezu, jakim ja jestem. Dobra, zmieniamy mapkę na za 100 tysięcy, a nie jakieś słabe. Uuu, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Jak on na nogi tak idealnie spadł i w ogóle się nie odbił do wody. Aha. Woda ogólnie jest gdzieś o tam. Nawet jej stąd nie widać. Super. Okej, czyli musimy skakać gdzieś. O tu! Tak. Nie. Nie no. Nie trafię se do wody na stówę. W ogóle się trochę przybliżę. Żeby był lepszy efekt. Trafię do wody! Pierwszy raz trafiłem do wody. Okej. Okej. Play, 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 play. I ogólnie zostawiajcie suba i łapeczki. I wbijajcie na kanał mój drugi John Bar i na XRORT 0 i na jego drugi kanał XRORT podłoga Shorts, na Kubax Ty, Tersi Ty i Patryk Games. Zostawiajcie tam suba ogólnie. Jest tam mega spoko filmy i shortsy, więc wbijajcie. A teraz skaczemy i Adam Małysz 102 metry nie trafi se pewnie do wody. O kurde, o kurde, ale salta. Ale na ryja upadłem. O kurde, to już jest dead, co nie? Jezu, tak mało teraz se kości złamałem. Ale co jest? To by to nawet robiło wrażenie. Dobra, więc przygotowuję się do startu Adam Małysz. Adam Małysz, Adam Małysz. Jest już na belce startowej Adam Małysz! Adam Małysz przygotowuje się do skoku, o Jezu. I Adam Małysz się wywala. Niestety. O kurde, ale się wywalił. Chyba Adam Małysz już zakończy swoją karierę narciarską. Jak tak się połamał. O, siadł sobie. Jak grzeczne dziecko. Ale no kurde, no. Nie, no nie pobiłem rekordu. Dobra, więc teraz Piotr Żyła. O kurde. O kurde, czego ja jestem na drzewie? No to z drzewa skaczemy. A co mnie to?
I Piotr Żyła, ale robi salta. Aha. Świetnie. Teraz się będzie turlał do wody. Tak będzie. Jak on sobie jeszcze nie złamał kości na tym? Jak on już sobie powinien złamać dwie chyba. No skręcaj tam i idź. O tam, o tam. O, widzisz tą wodę, no. Jezu, tam jest ta woda, a ja nawet nic nie zrobiłem. A dobra, idź. Teraz Kuba, nie, czekaj. Dawid Kubacki. Nie wiem, jak to było, ale Dawid Kubacki. Aha, nie, no jeszcze się na tym zestanął. O. Jedna kość! Serio? Serio? Ja leciałam 1000 na godzinę i spadałem i złamałem sobie jedną kość. Aha. Dawid Kubacki jest mega noob. Ej, czekajcie. Ja stąd startuję. O kurde, ja już się połamałem, serio? Nie, nie gadaj, nie gadaj. Ja... <laughs> Dobra, nie polecam. Czego jestem tutaj? Powie mi to ktoś? Powie mi to ktoś? Czego ja tu jestem? Jak się zmienia mapkę? Nie wiem, ale widzowie, ja tam idę. Abym się znowu na tym gównie nie połamał. Ale no, Adam Małysz był najlepszy. Gonię go! Gonię go! Dawid, Kuba, Jakub, nie. Dawid Kubacki, no nie wiem, dobra. Dobra. Ten taki, no, Busa Buler. I ojcz! 50 kości! To jest rekord! I zaraz będzie koniec odcinka. Tylko czy trafię? Nie no, 72 kości, ja to walę. 72 kości ja złamałem. I czego on nie wpadł do wody? Jezu, no. Koniec odcinka, taki gówniany. Ja pitole. Więc nara, widzimy się w następnym odcinku. Następny odcinek będzie z XRORT 0, więc wbijajcie za niedługo. Będzie. No to nara, cześć!